Dzień dobry, witam bardzo serdecznie na kolejnej konferencji prasowej Komitetu Wyborczego Wyborców Ryszarda Nowaka, wiosna 2024. Tematem dzisiejszej konferencji jest Nowy Sącz i Zielona Przystań w Nowym Sączu. Panie prezydencie, bardzo proszę o zabranie głosu.
Dziękuję uprzejmie. Szanowni Państwo, jesteśmy pod Basztą Kowalską, pod basztą, która jest fragmentem zamku, o którym dzisiaj jest głośno, ale nie o zamku dzisiaj chciałbym rozmawiać, a o miejscach, które rzeczywiście mogą być bardzo atrakcyjne dla naszych mieszkańców na każdym w zasadzie osiedlu. Stoimy tutaj dlatego, że jest to też miejsce, które chcielibyśmy w jakiś sposób uatrakcyjnić. Planujemy właśnie tutaj zbudować tak zwany park miniatur. Miniaturowych zamków, które były na szlaku wokół Nowego Sącza, również obiektów, które w samym Nowym Sączu funkcjonowały i funkcjonują. To byłaby atrakcja nie tylko dla zwiedzających, przyjezdnych, ale również myślę, że taka dobra lekcja historii dla naszej młodzieży, naszych dzieci. A to nie wszystko, bo chcemy, żeby na każdym osiedlu powstał tematyczny park. Park niekoniecznie duży, niekoniecznie też mały. Jak mieliśmy już możliwość przedstawienia Państwu propozycji dotyczącej Parku Nawojowskiego, to duży park, który może rzeczywiście być niezwykle atrakcyjny dla mieszkańców dużego przecież już osiedla i rozwijającego się nadal, ale też myślimy o innych parkach, które mogłyby być instalowane na naszych osiedlach. Nie potrzebujemy zbyt dużo ani pieniędzy, ani też i miejsca. Ważne, żeby takie miejsce znaleźć zgodnie z takimi zasadami, które przyjęliśmy w uzgodnieniu z mieszkańcami, przygotować dla nich, a korzystać z niego będą mogli w zasadzie wszyscy mieszkańcy Nowego Sącza, nie tylko ci, na których osiedlu jest park zlokalizowany. Betonoza, która nas ogarnia ze wszystkich stron, powinna być zatrzymana. Zatrzymana przez nas i każde możliwe miejsce powinno być miejscem zielonym, miejscem, w którym można odpoczywać, można w łonie przyrody spędzać czas. To jest to też miejsce, miejsca, w których można uaktywnić mieszkańców, bo przecież to oni będą też mogli tworzyć takie swoje ogrody, swoje takie przystanie odpoczynku. Z ich udziałem chcielibyśmy to wszystko przeprowadzić. W Nowym Sączu funkcjonowało przez wiele, wiele lat określenie miasto kwiatów i zieleni. Nie ukrywam, że to, co tutaj Państwo widzicie, chociażby ten kwietny zegar, czy te wszystkie nasadzenia. To jest pozostałość po mojej jeszcze prezydenturze. Chciałbym, żeby takich miejsc było zdecydowanie więcej, ale to miejsca nie tylko do tego, żeby sobie zrobić zdjęcie, ale też miejsca, żeby tam w dłuższy sposób czas spędzić ze swoimi dziećmi, ale też nie tylko. Takie parki, w których można na przykład zagrać w szachy, można sobie odpocząć przy muzyce, w spokoju, w ciszy. To jest naprawdę coś, co będzie atrakcją dla naszych mieszkańców. To, co robimy, nie zawsze musi być z najwyższej półki finansowej, ale może być też takim ukłonem do mieszkańców, małym gestem, ale ważnym z punktu widzenia mieszkańców, którzy przecież na co dzień nie żyją mostem trzecim, czwartym, czy też jakimiś wielkimi inwestycjami, a żyją na co dzień w zabetonowanych osiedlach, w miejscach, które nie są do końca przyjazne. Dlatego naszym celem jest, by Nowy Sącz był przystanią zieleni. Na każdym osiedlu taka przystań była. Od nas wszystkich zależy, czy zaangażujemy się, czy będziemy w tym uczestniczyć. Ja niewątpliwie w budżecie znajdę pieniądze na to, by te inicjatywy były finansowane, natomiast pozostawiam duży margines dla inwencji, jak również dla pomysłów samych mieszkańców. Wydaje mi się, że warto o tym pomyśleć, warto to wprowadzić w życie. Jest to takie swoiste zaangażowanie mieszkańców. To jest niezwykle ważne. Od małych rzeczy począwszy, jestem przekonany, że będziemy mogli powiedzieć kiedyś, że ta społeczność obywatelska, że budżet obywatelski, który jest, przecież funkcjonuje, będzie przeznaczony właśnie na tego typu cele, które umożliwią nam miłe spędzenie czasu, a co jest w tym wszystkim najistotniejsze, tworzymy to dla przyszłych pokoleń, bo to jest ważne. Jeżeli wszystko zabetonujemy, to niestety dzieci nasze nie będą miały zbyt atrakcyjnego i takiego przyjaznego środowiska do życia. Coraz częściej się mówi o tym betonowaniu naszego otoczenia, nie tylko w Nowym Sączu, ale generalnie i coraz więcej słyszymy głosów, że należy wrócić do takiego trendu, myślę, że takiej dobrej tradycji, że nasze miasta, nasze osiedla mogą być zielone i myślę, że tak w najbliższym czasie się wydarzy. Dlatego zachęcam wszystkich do współudziału, do aktywności, do zgłaszania pomysłów, miejsc. Od nas będzie zależało, by to formalnie przeprowadzić, natomiast co do atrakcji, no to też możliwości jest bardzo wiele. Ogrody mają być tematyczne, ogród różany chociażby, ogród, w którym będą też takie przyjazne dla człowieka nasadzenia, w którym się mile spędza czas.
Może myślimy też o ogrodzie takim egzotycznym, czyli dla nas egzotycznym, ogrodzie takim wschodnim. Wiele takich pomysłów jest, wiele też miejsc do zagospodarowania. Jeszcze raz zachęcam.
Dziękuję bardzo.
No jeżeli są jakieś pytania, to zapraszam, ale tak już biorąc pod uwagę, że zostało nam raptem 2 czy 3 dni do wyborów, 2 dni do ciszy wyborczej, 3 dni do samych wyborów, czy 4, to już jest w tym przypadku mało istotne. To chciałbym na sam koniec jeszcze raz przedstawić swoje stanowisko dotyczące chociażby tak zwanej karty nowosądeczanina, wielokrotnie powtarzane już do znudzenia, jaki ja jestem to groźny i zabiorę bezpłatną komunikację, to już oświadczam po raz enty, że tego nie zabiorę. Mam nadzieję, że sądeczanie w te słowa nie tyle uwierzą, co będą przekonają do tego, że to, co mówię, jest zawsze realizowane, a do innych decyzji będę zachęcał, by wspólnie je podejmować, nie tylko z tego pułapu ratuszowego, ale wsłuchując się w głos mieszkańców, reagować na to, jakie są ich potrzeby i je realizować. Oczywiście nie wszystko się da zrobić, ale a zwłaszcza naraz, natomiast moje obietnice są obietnicami do zrealizowania. Są obietnicami, które na pewno wspólnie przeprowadzimy. Nie będę obiecywał rzeczy, które są nierealne, które jak się człowiek zastanowi, to można powiedzieć, wynikają chyba z czyjejś wybujałej wyobraźni. Cóż, ja naprawdę zachęcam jeszcze do tego, by analizować wszelkie obietnice te wyborcze, nie kierować się tylko nimi, ale analizować możliwości, jak również prześledzić to, co się wydarzyło przez ostatnie 5 lat i jak te obietnice składane 5 lat temu, notabene prawie identyczne z dzisiejszymi, zostały zrealizowane czy nie zostały zrealizowane. Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję, panie prezydencie. Ja tylko pozwolę sobie jeszcze przypomnieć, wymienić nasz plan na Zieloną Przystań. To jest osiedle Stare Miasto, czyli park miniatur, o którym pan prezydent mówił, osiedle Barskie, ogród leczniczy, osiedle Kilińskiego to zakątek Jana Karskiego, osiedle Nawojowska to przepiękny park Nawojowski, osiedle Falkowa to nowosądeckie Bobrowisko i osiedle Kochanowskiego to Duch Orientu, czyli park w stylu azjatyckim. Wszystkie nasze informacje będą zamieszczone, propozycje będą zamieszczone na stronie internetowej, na profilu facebookowym, na stronie ryszardnowak.pl. Zachęcamy do zapoznania się, również do zapoznania się z programem wyborczym, który jako chyba jedyny jest przygotowany w całości i opiewa na najbliższe 5 lat realnego do spełnienia przez pana prezydenta Ryszarda Nowaka.